Na ekranie widać budynek Centrum Usług Społecznych w Adamówce, pokazany z lotu ptaka. Pracowników C U S podczas pracy biurowej i udzielania informacji mieszkańcom oraz przykładowe usługi społeczne, zajęcia gimnastyczne i integracyjne dla seniorów.
Centra usług społecznych to jednostki gminne, które odpowiadają na potrzeby mieszkańców w zakresie określonych usług społecznych i koordynują te usługi. Celem utworzenia C U S jest zapewnienie wszystkim mieszkańcom gminy możliwości skorzystania z różnego rodzaju usług w jednym miejscu, bez konieczności zwracania się o pomoc do kilku instytucji. Jedną z gmin, która otrzymała od Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej dofinansowanie ze środków europejskich na utworzenie C U S w województwie podkarpackim, jest gmina Adamówka.
Mówi Malwina Misiąg, dyrektor Centrum Usług Społecznych w Adamówce.
W tym momencie wszyscy mieszkańcy gminy mogą korzystać z usług społecznych świadczonych przez Centrum Usług Społecznych.
Mówi Edward Jarmuziewicz, wójt gminy Adamówka.
Nie ma tutaj kryteriów rodzinnych, finansowych, co ma olbrzymie znaczenie.
Mówi Maria Sycz z Klubu Seniora w Adamówce.
Także jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo zadowoleni.
Natalia Brzyska, rodzic dzieci uczęszczających do placówki wsparcia dziennego w Adamówce, mieszkanka gminy Adamówka.
Moje dzieci uczęszczają do placówki wsparcia dziennego, korzystają z poradnictwa psychologicznego, socjoterapii, a także logopedycznego.
Aneta Sokolska, koordynator indywidualnych planów usług społecznych, pracownik Centrum Usług Społecznych.
W naszym centrum największym zainteresowaniem cieszy się na pewno usługa asystencka. Do naszego mieszkańca, do jego domu przychodzi wykwalifikowany asystent, który udziela mu wsparcia w jego codziennym funkcjonowaniu i odpowiada na jego potrzeby.
Mówi Malwina Misiąg, dyrektor Centrum Usług Społecznych w Adamówce.
Mieszkaniec konkretnej społeczności lokalnej otrzymuje indywidualny pakiet usług społecznych dopasowanych do swoich potrzeb w jednym miejscu, u jednego pracownika centrum.
Plansza końcowa. Na białym tle u góry logotyp Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej oraz logotyp Centrum Usług Społecznych. Poniżej napis: Wsparcie udzielane przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej w ramach działania dwa osiem Programu Operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój. Na środku ekranu adres strony internetowej gov kropka pl ukośnik rodzina. Na dole ekranu logotyp Funduszy Europejskich Rzeczypospolitej Polskiej i Unii Europejskiej oraz napis: Materiał sfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.